Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj filmik zakupowy. Ja nie robię jakoś, tak jak wielokrotnie powtarzam, nie robię jakieś tam ciągle jakichś dużych zakupów. Staram się robić na bieżąco to, co potrzebuję, na jakieś, wiecie, zamówienia, ale tym razem troszeczkę poszalałam, w sensie takim wreszcie do pewnych rzeczy dojrzałam, do pewnych zmusiło mnie <laughs> sytuacja. Może zacznę, słuchajcie, od tej strony, albo od tej. Dobra, zacznę od tych w sumie najmniejszych zakupów i to są zakupy w Hobby Place. Już Wam pokazuję tutaj, co mamy. Tu sobie kwiaciorki przesunę, zaraz Wam powiem tutaj coś. Tam mi coś już tutaj dynda, widzę. No, zaraz do tego dojdziemy. W Hobby Place kupiłam sobie takie malutkie pomponiki, one są naprawdę maleńkie. I to była taka mieszanka szaro-biało-miętowa i szaro-biało-różowa. To będę potrzebować do albumu, który będę tworzyć. Myślałam o tych bąbelkach do środków kwiatowych, bo to będzie taki dziewczynkowy album. Myślałam, żeby zrobić takie kwiatuszki z bąbelkowymi środkami, ale zobaczę jeszcze, jak mi to wyjdzie. Moi drodzy, kolejną rzecz, jaką kupiłam sobie, taki szpikulec. On jest bardzo ostry, bardzo fajnie. Już próbowałam nim tak dziabnąć i świetnie, świetnie dziabie. A już mówię dlaczego, ale chyba tu nie mam tego mojego starego. Ja już ostatnio mówiłam chyba na filmie, że... O, nie mam go tu. A ja gdzieś robiłam i go posiałam. A jest. Dobra. On jest taki, wiecie, malutki. On był świetny, słuchajcie, ja go mam już co najmniej 10 lat, jak nie więcej. I on już tutaj wyginał mi się. Ja go prostowałam wielokrotnie, ale tu już wypada mi ta igiełka mi wypada z tego uchwytu. Kleiłam to tam, wiecie, cudawianki. Ja już nie pamiętam, do czego to było, chyba do tego pergamenu, czy jak to się nazywa, wiecie, do tego pergaminowego działania, a teraz to odkręciłam, a to miałam też zaklejone, bo mi się to cały czas odkręcało, tam były igiełki do zmiany. Więc mam taki bardziej praktyczny. Nie chciałam tych teamów holców i tym podobne, ja lubię takie, bo one mi się wydają takie duże. No może spróbuję kiedyś, no na razie ten fajny, bo jest taki bardzo poręczny, więc mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Skusił, a ja sobie popisałam co z czego, żeby nie pomylić. Mam stempelek. Słuchajcie, ja nie jestem za bardzo stemplowa, więc zakup, który potem Wam pokażę, to w ogóle jest mistrzostwo dla mnie. <laughs> Ale kiedy zobaczyłam ten stempel, świetna myśl mi przyszła do głowy i mam nadzieję, że już wkrótce będę mogła się podzielić z Wami pomysłem na niego.
Naprawdę rzadko kiedy mam coś takiego, że wiecie, gdzieś tam jestem w jakimś sklepie i zobaczę stempel, który, no matko, wiecie, po prostu go kupuję, a ten koniec jakoś wpadł mi mocno w oko i od razu miałam myśl, co z niego zrobić, więc <laughs> wpakowałam do koszyka i moi drodzy, w końcu skusiłam się na te wykrojniki, o których myślałam już od dawna, ponieważ bardzo podobały mi się te kwiatuszki, które tutaj są z tego wykonane. Ja będę ćwiczyć teraz takie małe formy kwiatuszkowe do kartek. Mam nadzieję, że się naumiem. Emilka świetnie to robi, więc będę się uczyć pilnie. I te duże może nie, bo dużych tak oczywiście są w projektach jak najbardziej, ale tu bardziej mi chodziło o te maleńtaski, może te dwa, o. Najbardziej taki, żeby coś z niego poskładać. I te fantastyczne listeczki cudne są, strasznie mi się podobały, zawsze miałam problem na nie trafić, w końcu mi się udało i one już są wykorzystane w najnowszym moim warsztacie, do którego zapraszam, na pewno podlinkuję, które opublikowałam w minioną sobotę. Już te listeczki tam wykorzystane są i będą wysłane z kitami warsztatowymi, są fantastyczne, bo są w jedną i z drugą stronę i to mi się podoba. I to by było na tyle chyba w Hobby Place. Drugi to mamy Scrap Pasja. I z tej strony dziękuję Ani Żelaz za cynk, bo mówiłam jakiś czas temu, że mam problem z moim pistoletem. Znaczy wiecie co, ja mam pistolet, o tym różowym już nie wspominam, nie wypalę z Actiona. Spakuję i będzie na awaryjną sytuację. Ten taki czarny, malutki pistolecik, na pewno kojarzycie z moich filmów. To jest pistolet, który jest ze mną już naprawdę bardzo dużo lat, bardzo długo. I on działa, on nie jest jakiś zepsuty, że przestał mi działać, ale już był tak brzydki, taki, wiecie, obklejony, już trochę wstydziłam się za niego. I wszyscy polecali, no i trochę tam już polatywało z niego, więc on, ach, no, mniejsza z tym, w każdym bądź razie w końcu zdecydowałam się na Sizzixa. Wielu z Was go polecało, polecacie jeszcze też, ja też słyszałam o tym pistolecie z Boscha, takim dużym, ale zobaczymy, zacznę od tańszej opcji Sizzixa i o dziwo powiem Wam, że było bardzo ciężko go dostać, nigdzie go nie było, poluję jeszcze na, znaczy może nie poluję, przy okazji sobie kupię ten stojaczek. Chociaż zobaczymy, jak on się będzie tutaj sprawował, więc zobaczymy, jak on będzie działał. Mam nadzieję, że wreszcie już odsapnę i będzie mi się lepiej pracować. Słuchajcie, aha, i jeszcze jedna rzecz, a to były zakupy chyba jeszcze z innego sklepu, nie wiem, czy teraz nie namieszałam. Czy to było ze Scrap Pasji? Już nie wiem. Kupiłam sobie jeszcze z Mintaja zestaw takich, ten bloczek Flora Book 4 2021, to są chyba te najnowsze. Ja tak nie śledzę za bardzo, bo ja powiem Wam szczerze, ja nie przepadam za Mintajami jako papierami do tworzenia, do prac. Zdecydowanie, jeżeli już, to te bloczki, mintajowe papiery chętnie bym sobie oprawiła w ramki i powiesiła w pracowni jako dekorację, ale pracować kompletnie jakoś nie potrafię z nimi, ale wiem, że są dziewczyny, które fantastycznie sobie z tym radzą. Natomiast te bloczki są bardzo fajne.
I to kupiłam z myślą o pracach wielkanocnych. Strasznie mi się spodobały. W ogóle te kwiaty takie tutaj są pastelowe, rewelacyjne. Tu mamy bardziej żywe te żonkile, wszystkie hiacynty, czyli kwiaty, które ewidentnie kojarzą się z Wielkanocą. Piękne wianuszki. Będzie ciężko wyciąć, ale ja będę znowu, wiecie, próbowała to <laughs> ogarniać. Patrzę, jakie to są te tła z tyłu. Ja potem to, one, wiecie, tu one są fajne, tylko strasznie gruby jest ten papier. On chyba ma z 250 gram co najmniej. Nie wiem, czy tu piszę. A 15, 2 na 2, 240 gram. Grube są te papiery i takie drobne elementy, no trzeba się trochę nadziobać, żeby je wyciąć. I fajne, takie typowo wielkanocne, jak się mówi, tematyczne grafiki. Tutaj są owieczki, są gniazdka, fajne jajeczka i zajączki, i kurczaczki i tym podobne, więc typowa Wielkanoc i taki żółty z tyłu. A tutaj mamy spring, czyli wiosna. Pieńki, drewienka, domki, piórka, kokardki i tym podobne. I tutaj znowu nam się to powtarza. One są 4 razy się powtarzają, więc takie sobie kupiłam i tu jeszcze było włożona reklama Lane Creative. Lubię czasem takie rzeczy sobie pooglądać, co tutaj fajnego jest, może coś wpadnie w oko. Ja jakoś tak dużo wykrojników ostatnio nie kupuję, ale a może akurat coś wpadnie. Patrzę. Nie patrzę. I moi kochani, największe zakupy. A no i zakupiłam sobie jeszcze klej silikonowy z DP Craftu, ale on jest w takiej tubeczce, taki wiecie, że tutaj muszę to teraz odciąć, to się będzie zamykać, bo mam ten duży, taki z tym pomarańczowym, ja Wam zaraz pokażę. O, ten chyba najbardziej znany z Dragona. Och, i powiem Wam, że no fajnie, super, tylko że on bardzo mocno leci tutaj z tego otworu. Zobaczcie, mi się to zakleiło. Bardzo mocno leci, bo ten otwór jest taki dosyć spory. Ja to wykorzystuję tylko jak mam okładki albumowe. Jak płótno przyklejam, to sobie robię, on się tak ciągnie, on jest taki bardzo elastyczny, mogłabym rzec. A tu mam w takim małym, z precyzyjną końcówką, jak będzie mi to fajnie szło z tego, zobaczymy jaki on jest, to sobie będę przelewała z tej dużej butelki, żeby mi po prostu to praktycznie się robiło do takich małych elementów. Zaopatrzyłam się w kwiatuszki. Znaczy, może tak, kupiłam magnolię. Magnolię wszyscy znamy, często korzystam. Zrobiłam sobie zapas różyczek. Śliczny różowy kolor, dziewczyński, do prac. Zaopatrzyłam się też w farbę kredową. Będę ja, która nie mediowa i w ogóle, ale potrzebuję ją do pewnego projektu i Asieńka z Fabryki Weny mi doradziła, żeby to zrobić farbą kredową. I pierwszy raz kupiłam kwiatuszki, które się nazywają jaskry.
Już nie pamiętam, jak one się tam nazywały, nie mam teraz tego zamówienia. To są takie... Kolory są przepiękne, trafione po prostu. Czasem tak, wiecie, jak się patrzy na sklepie, to ciężko z tymi kolorami. Ten jest, to pisało jasna brzoskwinia, on jest taki naprawdę, rzekłabym nawet ciemnokremowy, a to jest taka jaśniutka brzoskwinia. Piękny odcień, śliczny kolor, to samo ten różowiutki, bardzo jasny. I to są takie po prostu sklejone płateczki w takie pucharki trochę to wygląda, ale bardzo ładnie wyglądają. Trochę takie, może nie piwonie? Jak się nazywają te kwiatki? Piwonie? Piwonie są takie bardziej pełne, ale coś mi to przypomina. Bardzo fajne będą do takich drobnych kompozycji, do uzupełnienia. Wpadły mi po prostu w oko. Nie miałam jeszcze ich nigdy, pierwszy raz je mam, ale widzę, że są bardzo ładne. Jak się sprawdzą, to dokupię. Kupiłam dwa opakowania lampek. Wykonuję pewny projekt. Zobaczymy, jak wyjdzie, to Wam się pochwalę. W każdym bądź razie nie wiedziałam, który zestaw wziąć. Jedno było ciepłe, jedno zimne światło i nie mogłam się zdecydować, więc mówię, nie kosztowały tak bardzo dużo, dlatego wzięłam sobie obydwa i sprawdzę, który najbardziej będzie mi pasował. Moi drodzy, to jest zakup, do którego dojrzałam, tak jak mówię. Ten dziurkacz już znany, tutaj sobie można, zobaczcie, zablokować, żeby to nie było takie, wiecie, rozwalone i tu wycinałam. I tutaj również. Jak sobie zablokujemy, to one nie są takie odstające mocno, dosyć ciężkie. Był taki szał na niego, ja nie widziałam w nim nic nadzwyczajnego, powiem Wam, miałam problem z nim, wszyscy tak bardzo szaleli. Ja się długo zastanawiałam, niby ładny, ale taki duży wzór. Aż w końcu przyszedł moment, że mówię, kurczę, no faktycznie przydałby mi się przy albumowaniu na jakieś fajne takie, wiecie, kieszenie, żeby ten ornament, ta dekoracja była większa. Więc jest to rzecz, do której, jak do mnóstwa innych, musiałam naprawdę dojrzeć i stwierdzić, że faktycznie jest fajny i rzeczywiście może mi się przydać. To samo ten, bo one mają obydwa takie duże wzory. Ja już tutaj wycięłam, żeby Wam pokazać. Zrobię to tutaj. No on jest dosyć szerokiego wzoru. Ja najczęściej albumy, które wykonuję, czy na tutorialach i tak dalej, robimy sobie z tych mniejszych formatów, no mam 14,5, tam no powiedzmy 21, więc taka duża koronka, najpierw wydawało mi się, że jest zbyt taka toporna do takiego drobnego albumu, ale w ostatnim czasie przyłapywałam się na myśli, że przydałby się taki fajniejszy dziurkacz z takim większym wzorem. Gdzieś tam na pracę napotykałam w internecie, gdzie mówię, kurczę, no ładny jest. No i sobie w końcu go zakupiłam. A drugi jest taki, nie wiem, czy on ma nazwę.
Nie mają nazwy, no może były na opakowaniu, no nie pamiętam nazwy, ale też bardzo ładny jest i mam wrażenie, że nawet jest wyższy albo nie. On się tutaj tak niby prosto kończy, a jednak trochę te listeczki z tych kwiatów wychodzą i bardzo, bardzo mi się spodobały obydwa. Znaczy obydwa spodobały. Znam ten już bardzo długo, ale tak jak mówię, no ja czasem tak mam, że może nie tyle, wiecie, że muszę się przekonać, że nie wiadomo, ale potrzebuję czasu, żeby dojść do tego, że faktycznie one mogą się fajnie sprawdzić i no i tak jak mówię, tak też było w tym wypadku, że w końcu sobie kupiłam te dziurkacze, zobaczymy, jak będą się sprawować. Tutaj wycięłam nawet fajnie, znaczy ten szedł jak burza, bezproblemowo, ten się troszeczkę zaciął, choć to jest papier chyba 170 gramowy, ale kraftowe papiery są takie i słuchajcie, historia w ogóle. <laughs> No zresztą tamten też. To jest ta gąbeczka, którą chyba ja też mam. Wiecie, ciężko mam powiedzieć, jaki to jest kolor, ale najlepszy motyw to był taki, że ja to zobaczyłam, mówię, jest różowa, taka śliczna, wiecie, ja różowy, uwielbiam ten kolor, bardzo lubię tworzyć w ogóle w różowym, mówię, jest różowa gąbeczka, przyda mi się, bo ta moja już jest taka, wiecie, wymachacona, zniszczona, zresztą mam ją tutaj. O, za każdym razem przepraszam za nią, tylko że to był taki niebieski. Za każdym razem za nią przepraszam, no grubość to jest to samo. Za każdym razem za nią przepraszam, że jest taka zmaltretowana, ale ja naprawdę bardzo długo już na niej pracuję. I kochani, przyszła fioletowa. Uhuhu, nienawidzę fioletowego koloru. Większość z Was już, która mnie tam trochę zna, to wie, że fioletowy to zupełnie nie moja bajka. I słuchajcie, przepraszam, że poszuszczę trochę. Już przestaję. I ale to, ale zapach. Uch, taką chińszczyzną. Ale ten jest taki jakby, no ten może już mam wyrobiony. On jest do formowania kwiatów. No powiem Wam, że myślałam, że padnę trupem, jak zobaczyłam ten fiolet. No ale słuchajcie, to jest do pracy, więc mam nadzieję, że fioletowy nie będzie mi przeszkadzał zupełnie w mojej pracy z tym. Ale wiecie, taka chwila takiego szoku, jak zobaczyłam fioletowe, a spodziewałam się, że będzie różowe, więc no. Kupiłam sobie stempelek. Kolejny stempelek. O, ja to najbardziej stempelkowa, ale mam do wykonania bardzo dużą ilość kartek wielkanocnych. Mam zamówienie od pani na 300 kartek, więc <laughs> słuchajcie, chyba w życiu tylu nie robiłam na raz. Więc uznałam, że wykonanie takiego fajnego stempelka będzie i praktyczne, będzie to szybciej szło i będzie też ładnie wyglądać, bo ja sobie to nastempluję na papierze, jaki będę chciała. I w związku z tym, kochani, kupiłam sobie tablicę do stemplowania. Powiem Wam, Długo myślałam nad tym, bo ja, tak jak mówię, ja w ogóle kompletnie nie jestem stemplowa, bardzo mało stempluję, ale też już od jakiegoś czasu, jeżeli tam jakieś stemple w ogóle robiłam do prac, to przyłapywałam się na tym, że mówię, kurczę, no przydałaby mi się tablica, bo wiem wtedy, że to równiutko sobie przystempluję, a różnie to bywało z tym odbiciem tego stempla. I ja w sumie zamówiłam tam z czegoś innego. A to jest ta mata. Zamówiłam z jakiejś innej firmy, ale Mirelka pisze do mnie, czy na pewno chcę tę. Czekajcie, bo nie chcę Wam szuszczeć, ale trochę poszuszczę. Czy na pewno tę chcę, bo ona taka jest nie za fajna i ona mi jej nie za bardzo poleca i że już lepiej jakbym sobie wzięła tą z Vaesen Creative. Ona poleca z Tima Holtza tak najbardziej. O, jakie to jest ciężkie, słuchajcie. Że ona uważa, że najlepsza to jest Tima Holtza i ona ma i poleca i się super sprawuje. Aha, Jezu, to jest na odwrót. Nie, czekajcie, mam to dobrze? Już teraz nie wiem. Teraz będę kombinować. I nie, no to tu jest włożone czy przyklejone? <laughs> To się przekłada chyba? Nie wiem, dobra, będę kombinować. I czy na pewno ja chcę tą, czy może lepiej właśnie polecałaby mi to? Ja mówię, z Tima Holtza, droga jak po zbóju. Ja nie będę za bardzo... Aha, to tam ma być, to jest taka podstawka. Ja nie będę za bardzo z tego korzystać tak cały czas, żeby to było dla mnie jakieś, wiecie, że ja tu muszę mieć taki super sprzęt, bo potrzebuję to tylko od czasu do czasu, kiedy będę sobie stemplowała, żeby mi to w jednym i tym samym miejscu się stemplowało, jeżeli mi się źle odbije, zwłaszcza teraz przy tych naprawdę 300 kartkach, to będzie, to sobie chyba widziałam, że oj, dziewczyny w Stanach tak mają, no, <laughs> że mają te, jeszcze sobie przyklejają taśmą washi. I że przy tych po prostu takiej dużej ilości tych wszystkich moich kartek, które będę robiła, mam nadzieję, że ta tablica mi się sprawdzi. No tak jak mówię, kochani, najpewniej powiecie, że są lepsze, najpewniej tak, ale mówię, no ja nie potrzebuję naprawdę jakiegoś super mega sprzętu, coś fajnego, poręcznego, małego. I ta jest właśnie taka malutka, idealna i pewnie będę ją chowała do tego pudełka, bo będę ją tam raz na czas używać, ale jest przydatna, więc mam wielką nadzieję, że przy stemplowaniu teraz tych kartek mi się sprawdzi. Napiszcie, czy wy stemplujecie, czy macie tablicę. Ach, ja to wiecie, czym starsza w tej pracy mojej skrapowej, tym kupuję rzeczy, o których wcześniej bym nigdy nie myślała. Ale, no i słuchajcie, jak zwykle w zielonych kotach. A widziałam właśnie, że tam jakiś łańcuszek mi się kręcił. Gratisiki, mam tu łańcuszki takie fajne na dyndadełka. Jeden taki drobniutki bardzo, a drugi taki troszeczkę o grubszy. I jest koroneczka śliczna. Uwielbiam koronki z zielonych kotów. Ja zawsze w warsztatach moich zielonych, ale ta jest piękna. Zobaczcie, prześliczna. Ok.
No i tu mamy paseczki. A tutaj mamy serwetki i napisy. Dziękuję bardzo za gratisiki. <laughs> Także kochani, tak by wyglądało kilka, <laughs> no troszkę poszalałam jednak. No, fakt faktem, ja bardzo mało teraz kupuję, więc dla mnie to są duże zakupy. I bardzo się cieszę, bo takie, wiecie, w sumie przemyślane i naprawdę potrzebne. Nie ma tutaj raczej nic takiego, co, no może oprócz tej stemplownicy, ale ona mi się teraz bardzo przyda, więc tak czy inaczej będzie ok. To by było wszystko, kochani. Taki krótki filmik zakupowy. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi pistolet. Wszyscy go bardzo polecali, więc mam nadzieję, że wreszcie nie będzie mnie wstyd wyciągać takiego rozwalonego już pistoletu i będzie fajnie. Bloczek mi się bardzo podoba. Uwielbiam wycinać, więc sobie powycinam. Będą karteczki wielkanocne, więc będziemy razem też wspólnie tworzyli. Bardzo Wam dzisiaj dziękuję. Pochwalcie się, co fajnego sobie kupiliście ostatnio, moi drodzy. Bardzo chętnie poczytam, co macie fajnego. Może polecacie coś fajowego. Dziękuję Wam bardzo, kochani, i do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Pa, pa!